Dokończamy drugi odcinek, bo tam nam się przerwał. Jest ze mną Nani.
Tak, część pierwsza była, część druga jest. <laughs>
No. Jak widzę, to y, finał wygrała Nani. Przepraszam, wygrał, wygrał.
Esa, S, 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 S.
Wygrał.
A wcześniej chyba pobiliśmy rekord tego yy, Lavalanda.
Nie, nie pomyliliśmy.
Żartuję. Szans, szans nie ma, żebyśmy go pobili.
Trzeba było, wiesz, jak skakać dużo.
O, tu jesteś. Jestem pierwszy.
Ała! Na sam koniec mnie przerzuciło.
O kurde. Nie.
O.
Dało mnie na dół.
A teraz jeszcze zejdę na, na samym początku.
Kurde, widzę cię. Jak traj, jak tryhard. Turururu. Jak ma, na Manhuncie. Turururu. Pato. Widziałeś to?
No. Kurde!
O, pato. Haha, wywaliło mnie tu. Nie! No czemu zawsze mnie prawie wywala, a nigdy mnie nie umie wywalić? No serio? Ej, ale to jest tutaj coś takie, takie głupie, że jak się odradzasz, to od razu cię to wali.
No.
Nie, no to, patrz co ja robię. Turururu.
Udało ci się?
Tak. Mi się to zawsze udaje.
Chłopie, jest twój klon!
Tak szczerze. Co?
Jest twój klon!
Dobrze. Co? Co?
No chłopie, ma tego samego skina.
O, o kurde. Oby on nie przeszedł. Kurde, przeszedł mój klon.
Przeszedł! Przeszedł!
No nie! Czekaj, ale może odpadł, tylko weszedł na metę i jak odpadł? Czekaj, gdzie on jest?
Nie, przeszedł.
Kurde. A to jest bot, to w sumie słabe.
No właśnie. Ale jak bot, jak bot może mieć epicką skórkę?
No, bot może być, mieć epicką, ale legendarnej i coś specjalnego już nie może.
Aha, fajnie za tobą.
Pato, a ty tu nie umiesz wejść. Elo, jestem pierwszy.
Umiem.
Nie umiesz, bo tam nie weszłeś. Jestem pierwszy. Lelele.
Myślałem, że to ty.
Dobra, idę po... Uuu. Co jest? Patrz, gdzie ja jestem. Ej, gdzie ty jesteś? Dobra, ja, ja nie widzę ciebie i nie chcę ci tego znowu pokazywać, bo, bo zaraz jest dużo typa.
Ła.
O kurde, ja wejdę dla bezpieczeństwa. Przegrasz, przegrałeś, przegrałeś. Niestety.
Kurde. Będziemy teraz oglądać Nani.
Dobra, dawaj cięcie. Co?
Dobra.
Kurde. Ej, ile jest?
Czekaj, o! Jest i Nani.
Nie, tylko... So, wszyscy to są boty, tylko jest jeden gracz. Najgorzej.
No. Jak widzicie, widzowie, to Nani na razie może wygrać.
He.
Ale na razie.
I ogólnie. Na pewno wygram. Ty, pato, rozwaliłeś ściany jakimś typem.
No.
O, o. Jest bardzo dobrze. Wygrałem. Czy kto się tam trzyma?
No nie, bo jeszcze jedna osoba. Jeszcze jedna osoba tam jest.
To jest... To jest bot?
A nie, już wygrałeś.
He. A to był bot, czy nie?
Tak, bot.
A, to to była easy win. <laughs>